Pa, no pa. Mm. O! Mhm. Dzień dobry, dzień dobry. Poproszę jedną kawę. Dobrze. Dziękuję. Proszę. Cześć wam! Czemu tak długo jeździła? Właśnie. Było ekstra, naprawdę. Widać to po tobie. Dużo, tak długo tam byłaś, mama. Tak jeździła. O, no. Hmm. No cóż, synek. No wiesz, jest fajnie, co nie? Ja sobie smażę pianki. Hmm. Mamo, tak? Mogę też gofra? No, o, gofrę jecie, tak. Mm. Mam. Teraz wyrzucam. No chodź, weźmiemy gofrę. Ja już zjadłam. Ale ja nie. Ja też chcę gofra. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę jednego gofra. Dobrze. Upsi, co się stało z tym, to ja nie wiem. Ech. Co, zrobi nam pani? Tak, tak. Dziękujemy. Proszę bardzo. No. Zjemy sobie pyszne. Mhm. Ekstra! Gofry. No. Ja się już przebiorę. Już nie będę jeździć. No. Hmm. To co? Idziemy do tego domu, co nam mówiłaś w tym hotelu? Do tego zimowego? Co tam otwarli? Um, chyba tak, czy nie? Tak. Możemy iść. Mm. To chodźmy. Nie. Ja z chęcią pójdę. Ja też. No. Ja też.
To co, już idziemy? To co, już idziemy? Możemy już iść, tylko czekaj, muszę się przebrać. No, ja też muszę. A pan trzyma rzeczy? Znaczy, tak, tak. Proszę bardzo. Dziękuję. Ty masz tam na tym lodowisku rzeczy. Wow. Cześć Mariusz, siemka. Ty już idziesz? Tak, ja już idę do hotelu. Okej. No to jutro się spotkamy tu? Pewnie. Okej, no to ja muszę już się przebrać. Okej. Hej. No co, przypadek to było. Okej. No to pa. Pa. Ech. Muszę mieć... Hula, hula, hula! Hmm. Już?